You're watching Bike Check, brought to you by braaap Moto Show.
Follow that yellow car.
Yellow car?
Ladies and gentlemen.
Cześć, Rafał Biały, Freestyle Motocross. Znajdujemy się na parku Freestyle Family w Warszawie. Jesteśmy właśnie na treningu freestyle motocrossu. To jest moja maszyna KTM 250 SX, model dwusuwowy. Maszyna w pełni przystosowana do dyscypliny, którą się zajmuję, mianowicie do freestyle motocrossu. Na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że motocykl designem delikatnie różni się od seryjnej krosówki. Przede wszystkim jest niższe siedzenie. Siedzenie wycinamy z racji tego, żeby było łatwiej wykonywać nam ewolucję podczas skoku z rampy. Każdy zawodnik ma swoje preferencje. Teoretycznie im wyższy rider, tym musi bardziej przyciąć to siedzenie, żeby nogami móc sobie w powietrzu spokojnie wykonywać jakieś ruchy. No i żeby rękoma przy ewolucjach typu seat graby, żeby łapać sobie tutaj airboxa w powietrzu. Tutaj właśnie też widzimy od razu airbox oraz delikatnie tylny błotnik jest poprzycinany. Wszystko dlatego, że właśnie w powietrzu, gdy lecimy, możemy łapać się w tym miejscu rękoma. Przycięty też przedni plastron delikatnie z racji ewolucji. Na przykład zawodnicy, którzy wykonują cliffhangera, jest to umieszczenie naszych butów w tym miejscu i wyprostowanie się w powietrzu. Jak widać, customowa okleina. W normalnym motocyklu crossowym z reguły zawodnik ma swoje numery na plastronach. Tu mamy umieszczone na loga swoich sponsorów bądź jakieś inne grafiki, no gdyż motocykle freestyle'owe lubią się wyróżniać. Przednie i tylne zawieszenie jest zrobione specjalnie do freestyle motocrossu. Sprężyny są dobrane pod wagę zawodnika. Dobre zawieszenie to klucz do freestyle motocrossu i dzięki temu możemy swobodnie wyskakiwać z ramp oraz lądować na lądowaniu bez jakichś podwójnych odbić. Stosujemy kierownicę typu fat bar, bez poprzeczki i wyższą, żeby rider na rampie, jak się wybija, zarówno i w powietrzu, miał też odpowiednią pozycję na motocyklu. Jeżeli już freestyle wchodzi na wyższy poziom, jeżeli kręcimy backflipy, bardzo ważnym elementem jest stabilizator. Jest to amortyzator skrętu. Jeżeli wykonuję salto na wprost, bądź też salto, do którego chcę dołożyć jakąś kombinację w powietrzu, czy to Czy to z rękoma, czy z nogami, wtedy używam włączonego stabilizatora skrętu. Czy jak wracamy z ewolucji, krzywo nas pociągnie, taki amortyzator utrzymuje nasz motocykl w pozycji centralnej. Flip levery. Są to specjalne dźwignie, które rozkładamy przed wyskokiem. Właśnie w ten sposób. Dźwignie są symetryczne w pełni, występują z lewej i z prawej strony kierownicy i mają one za zadanie utrzymać zawodnika na motocyklu do góry nogami, bo gdy nie mamy dźwigni, istnieje ryzyko, że jeżeli, nie wiem, będziemy wykonywać na przykład backflipa z heel clickerem, czyli klaśnięcie nogami nad kierownicą, możemy po prostu podczas rotacji wypaść z motocykla. Jeżeli mamy flip levery, tworzymy z motocyklem swego rodzaju pewną całość. Stawiamy tu na jakość, na najwyższą półkę produktu i wybrałem właśnie te flip levery ze Stanów AZ FMX Works. Stosuję podnóżki seryjne, lekko poszerzone. Mam więcej tego miejsca i większą strefę bezpieczeństwa. Podnóżek jest poszerzony powiedzmy o połowę swojej fabrycznej szerokości. Motocykl jest wyposażony w kompletny układ wydechowy ProCircuita. W motocyklach dwusuwowych, kto jeździ na dwusuwach, wie, że wydech ma duże znaczenie. U nas do skoków z rampy motocykl, który ma dobrą charakterystykę pracy, jest agresywny, bardzo ładnie reaguje na gaz. No jest, można powiedzieć, podstawą. Co to jest i czemu tu? To jest przycisk do gaszenia motocykla. Normalnie w seryjnym motocyklu crossowym jest on z reguły umieszczony przy klamce, przy jarzmie. U mnie jest on przeniesiony w to miejsce i nie tylko u mnie, ale u praktycznie większości zawodników z tego względu, żeby nie zahaczyć w powietrzu. Ja jeżdżę na oleju Motul Trans Oil Gear. Jest to olej specjalnie dostosowany do skrzyni biegów, do dwusuwa. Silnik w moim KTM-ie jest w pełni seryjny. Tak naprawdę tylko to, co mówiłem, ożywienie charakterystyki, wzmocnienie mocy jest przez kompletny układ wydechowy i strojenie gaźnika pod freestyle. Dzięki za uwagę. Mieliście okazję zobaczyć motocykl, na którym na co dzień śmigam, startuję. Sprawdźcie moje profile na Facebooku, na Instagramie, Rafał Biały FMX. No i co? Do zobaczenia na rampie. Dzięki, cześć.